Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzili tylko linia parkour na Blockstar Planet. Więc jeżeli filmik Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę wraz z subskrypcją na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Więc tak, wchodzimy sobie w parkour, wybierz. I mamy tutaj topkę. Co? Mój parkour, który budowałem na wczorajszym odcinku, jest w top? Bardzo z tego powodu się cieszę, więc pierwszym parkurem linia parkour będzie to mój parkour. Dobra. Idziemy tu, tu, tutaj. Ten parkour nie jest taki trudny. Tylko może trampolinki są trudne, bo pierwsza trampolinka jest taka trochę za daleko. Tak troszkę za daleko jest. Trzeba naprawdę to zrobić ze skupieniem. Ale dobra, przechodzimy sobie. Mam teraz takie żółte Oreo. I te Oreo mają inne kolory. Nawet tego nie zauważyłem. Idziemy tutaj. I tutaj w 180 mamy takie fajne skróty, których pewnie każdy z nich będzie korzystał, ponieważ no po co przechodzić 180, jak mam takie dziurki. Dobra, mamy portal. I tu mamy szlaczki. Dalej nie wiem, co to jest, więc niech to będą takie szlaczki. Tu jest portal. Mamy trampolinkę pierwszą i trzeba wejść na pierwszą trampolinkę i tu wskoczyć. A teraz tutaj tak normalnie. Mamy tutaj metę i to jest koniec parkura. Więc przechodzimy do następnego linia parkour. Więc wyszukujemy sobie linia parkour i jest tutaj mój parkour i jeszcze parkour taki. Więc może sobie go przejdziemy, ale wygląda na bardzo długi i jest pewnie bardzo długi.
Dobra, nawet nie ma chyba klucza. Tu jest tylko smoła i tu mamy Azorka, którego oczywiście pogłaszczemy, bo warto głaskać zwierzaki, ponieważ one dostają tak jakby level, a my kryształki. Dobrze. Idziemy tu i... O kurczę. Tu się da tak zrobić? Chyba tak. Więc jest plus. Ja tego nie lubię przechodzić jak na 180, że tak hop, hop. No właśnie, bo zginę. Więc ja to wolę robić normalnie. Mamy Azorka, już pogłaskałem. Więc idziemy tu. Przeskakujemy. No nie, zginąłem. Więc spróbuję sobie jeszcze raz i ja do was wrócę, jak będę przy tym miejscu, co byłam. Dobra, ja już jestem. No nie, znowu zginąłem. Więc może wyjdę z tego parkura, ale był naprawdę fajny. Więc linia parkour. To by był taki linia parkour. Tylko nie wiem, czy on dalej jest. No, chyba go już nie ma. Więc są tylko trzy parkury, linia parkour. To nie jest linia parkour. On nie składa się z klocków linia. Albo jest. Więc sobie go przejdziemy. I to jest chyba ostatni parkour linia, bo jak widzieliście, dalej już nie ma parkurów. O nie. Dobrze. Tu mamy takie klocki. Tu teraz mamy też takie klocki. Tu mamy takie porozwalane kloce. I musimy zginąć. Tu chyba nie ma klucza. Dobra. Okay.
Czy ja dotknąłem lawy? Piszcie w komentarzach, bo mi się wydaje, że nie. Dobra, uwaga. No nie. Wtedy mi się to jakoś udało przejść. Dobra. Tu idziemy i teraz opa, opa, op. Tego się nie da przejść. Dobra, będę próbował i jak to zrobię, to zaraz do was wrócę. Dobra, udało mi się. Więc spoko. To teraz idziemy i nie chcę tu zginąć. Proszę. Dobra. Nie. Dobrze. To teraz. Co? Klucz! Aha, dobra. Klucza nie potrzebowaliśmy. Polubimy sobie i napiszemy super. Więc to już byłby chyba koniec odcinka. Pamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę wraz z subskrypcją na moim kanale. Więc do zobaczenia i pa!